Cześć, witam wszystkich na kanale TECH PC. Dzisiaj taki w sumie drugi odcinek składania komputerka do Dawida. Pierwsza część była na Facebooku wrzucona, także aby co, wrzucę wam filmik z linkiem pod tym filmem. Jak widzicie, mam na testbenchu już cały komputer, wszystkie części nam doszły. W skrócie wam powiem, bo to było wszystko w pierwszym filmie. Obudowa Corsaira tam jest z tyłu, nie wiem, czy będziecie widzieli, nie będziecie widzieli. Obudowa Corsaira przyszła z zasilaczem, dyskami, zwykłym HDD-kiem, dyskiem SSD i procesorem i chłodzeniem. Musiałem dokupić płytę główną, musiałem dokupić kartę graficzną i dokupiłem jeszcze pamięci RAM, bo było tylko 8 GB. Co się stało? Mianowicie tak szybko Wam powiem, jeżeli nie oglądaliście tamtej części. Półtora roku temu spaliła mu się karta graficzna i płyta główna i tak komputer leżał, nieużywany, w końcu tam troszkę sobie pieniążków odłożył i przyszedł do mnie z komputerkiem, także będziemy za chwilę przekładali. Komputerek już jest przetestowany, jak widzicie, mamy już troszkę gier wgranych. Co do komputerka, to może tak, wymieniłem jeszcze chłodzenie, bo tam było bodajże Raijenteka, taka starsza wersja, takie dosyć duże chłodzenie, tam na tym filmie będziecie drugim widzieli, o co chodziło. Nie będzie pasowało, bo to jest ten stary typ, 2013 rok produkcji tych chłodzeń był bodajże. Po prostu koliduje nam z pamięciami, są za wysokie pamięci i nie założymy 140 wentylatora. Także założyłem Ferę trójeczkę zamiast tego i powiem Wam, dużo lepsze temperatury osiąga niż tamten Raijentec, bo testowałem po prostu na dwóch pamięciach, żeby nam nie kolidowało i po prostu dużo lepiej to ochłodzenie sobie radzi. Ale klient sobie niedługo dokupi Fortisa trójeczkę prawdopodobnie, także troszkę większe chłodzenie i dopiero wtedy będziemy tak naprawdę ten procesor podkręcali, no ile się da. No sztuka jest kiepska, no kiepska sztuka, dosyć się grzeje przy wyższych temperaturach. No nie oszukujmy się, to jest i5 4670K, także no to swoje lata ten procesor ma. Także co, no rozmontowujemy sprzęt z testbenchu, montujemy go do obudowy klienta, spinamy wszystko jak ma być i na koniec pokażę Wam kilka testów. Jak ten komputer sobie radzi. Powiem Wam tak, co tu mamy w tym komputerku. Zasilacz Corsaira CS 650M, to jest 600 W, bodajże 12 W. Na wyjściu mamy RX 580 8 GB Nitro Plus i5 4670K, płyta główna Sabertooth Z87, pamięci, jak mówiłem wcześniej, DDR4 i DDR3 2400 MHz, 4x4, 416 GB RAMu. I do tego mamy WD Blue 1 Tera, HDD i SSD Cruciala. Bodajże to była wersja, kurczę, wam nie powiem teraz, M500, 120. Także też dysk za duży nie jest, no ale robiliśmy po prostu jak najtaniej, żeby się zamknąć w budżecie i żeby ten komputerek z powrotem działał, prawda? Także co, zabieramy się za zmontowanie, rozmontowanie i zmontowanie go w obudowie i potem odpalę Wam kilka gierek dla pokazania, jak ten komputerek sobie po prostu radzi w 2020 roku. Tak szybciutko Wam jeszcze pokażę, jak wygląda obudowa. Tuba formalnie jest na początku 140 z przodu i ta 120, co jest, była z tyłu. Przełożyłem, żeby były dwa wentylatory na przód i jeden wyciągający Thermaltake'a bodajże to wsadziłem tak. Taki miałem na stanie, taki daliśmy. Także mamy dwa wpuszczające powietrze i jeden wypuszczający. Mam nadzieję, że to będzie w miarę wentylowało. A i oczywiście obudowa ma jeszcze DVD. W zestawie było, jak klient nam przyprowadził. To nic, lecimy dalej z montażem.
Tak, przed chwilką widzieliście, komputerek całkiem fajnie sobie radzi, jak na swoje lata. Teraz co, dogrywam jeszcze parę gier, potem siadam, będę próbował jeszcze wykręcić ten procesor przynajmniej na 4,5 GHz stabilnie, żeby to chodziło. Dopóki klient sobie nie dokupi tego lepszego ochłodzenia i dopiero wtedy będę mógł się naprawdę bawić w lepszy OC. Nie chcę po prostu za bardzo tego procesora w tym momencie katować. Także to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Troszkę inny niż wszystkie. Mam sporo pracy, dawno nic nie wrzucałem, a chciałem, żebyście coś sobie nowego oglądali. I pamiętajcie, że pierwsza część tego komputerka będzie, a czy już jest na Facebooku. Dam Wam tam link do tego i zobaczycie sobie dokładnie, co przyszło od klienta. Także co, no to tyle. Koniec tego mojego ględolenia. Trzymajcie się, cześć, TECH PC. See ya! A, i nie wychodzić z domu.